Cześć! Jazda turystyczna i sportowa. Czy można pogodzić te dwa aspekty? Na to pytanie próbuję znaleźć odpowiedź za pomocą B M W S tysiąc X R, którym wożę się od kilku dni. A zresztą, posłuchajcie i zobaczcie sami. Model ten produkowany jest od dwa tysiące piętnastego roku do dnia dzisiejszego. Nasz testowany egzemplarz to taka totalna świeżynka, bo pochodzi z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i został nam udostępniony przez Grzegorza, któremu oczywiście z tego miejsca dziękuję i pozdrawiam. Wizualnie no ten motocykl naprawdę może się podobać. Mnie osobiście leży, że tak powiem. Yy, Przód jest bardzo charakterystyczny i ciekawy. Nie mamy tutaj już tych, y, takich specyficznych dla poprzedniej generacji dwóch różnych reflektorów. Yy, owszem, były one charakterystyczne i nie sposób było ro-, pomylić tego motocykla z żadnym innym, ale myślę, że w tej odsłonie wygląda on dużo lepiej. Ten przód, y, przypomina mi nawet jakiegoś owada. Y, modliszkę, dokładnie. Tutaj mój operator mi podpowiedział modliszkę. No tak, jak się przyjrzymy, modliszka jak nic. Duży wlot powietrza, y, te reflektory są oczywiście w pełni LEDowe, mamy światła do jazdy dziennej, y, jest doświetlanie zakrętów, czujnik zmierzchu, y, i świecą bardzo dobrze. Masywna część, y, środkowa motocykla, a także przód, y, z takim dużo zgrabniejszym tyłem. Piec w X R-ze to czterocylindrowa rzędówka chłodzona cieczą o pojemności dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych i została ona przeszczepiona ze sportowego modelu B M W S tysiąc R R, który też miałem okazję testować, link znajdziecie gdzieś tutaj powyżej i który zresztą też został mi udostępniony przez Grzegorza. I nie, nie prowadzi on, y, salonu B M W, jest po prostu fanem tej marki. Y, Jednostka została ta zmodyfikowana, nie mamy tutaj już na przykład zmiennych faz rozrządu mm, i moc z dwustu siedmiu koni spadła na sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych, dostępnych gdzieś w okolicach jedenastu tysięcy obrotów na minutę. Maksymalny moment obrotowy to sto czternaście niuta, dostępny gdzieś w okolicach dziewięciu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy obrotów na minutę. Prędkość maksymalna to jakieś dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, natomiast przyspieszenie od zera do setki zajmuje mu jakieś trzy i dwie dziesiąte sekundy. Względem poprzedniej generacji X R-a W tym silniku poprawiono dolny i środkowy zakres obrotów, a także wydłużono przełożenia czwartego, piątego i szóstego biegu, dzięki czemu podczas takiej szybkiej jazdy autostradowej mamy niższe obroty, a także odchudzono tą jednostkę napędową o pięć kilogramów. Więc tyle w teorii, a w praktyce powiem Wam tak, no ten silnik naprawdę bardzo ochoczo wkręca się na obroty, jest yy, całkiem elastyczny i ma takie dwa oblicza. W tym dolnym i środkowym zakresie obrotów jest dosyć taki łagodny i spokojny, szczególnie w trybie Rain i, i Road. Natomiast w górnym zakresie obrotów mamy taki, taki właśnie strzał mocy, takie, takie wyrywanie, wyrywanie rąk i ten motocykl już wtedy naprawdę leci do przodu jak, jak rakieta. Do wyboru cztery tryby jazdy: Rain, Road, Dynamic i Dynamic Pro albo Plus, chyba Pro. W tym ostatnim możemy sobie sami skonfigurować i ustawić ten motocykl pod siebie. No w trybie Rain najbardziej czuć, że, że on jakby tak traci moc, jest taka, takie opóźnienie w reakcji na gaz, no ale wszystko po to, żebyśmy na deszczu właśnie nie wywinęli jakiegoś orła. Ale tą różnicę naprawdę czuć mega w porównaniu do trybu na przykład dynamicznego, gdzie ten motocykl już tak żwawo i chętnie wkręca się na obroty. Ta jednostka napędowa generuje delikatne wibracje, gdzieś tam w okolicach sześciu tysięcy obrotów. Czuć to na kanapie i tak minimalnie na kierownicy. Tutaj mamy też dołożonych parę takich akcesory-, akcesoryjnych elementów, które, które te wibracje niwelują. No ale tak jak mówię, na kanapie gdzieś w okolicy tych sześciu tysięcy czuć takie delikatne mrowienie. Zawieszenie w standardzie jest elektroniczne, półaktywne. My w naszym testowanym egzemplarzu mamy tą wersję Pro, czyli zawieszenie Dynamic E S A Pro, czyli w pełni aktywne. No prócz tego, że motocykl dostosowuje to zawieszenie do naszej wagi, to możemy sobie je też konfigurować tutaj przyciskiem z kierownicy. Całość działa naprawdę bardzo dobrze. Zestrojone jest ono raczej sztywno, z takim nastawieniem bardziej na sportową jazdę, ale komfort przy tym jakoś znacznie nie cierpi, no chyba że trafimy na asfalt naprawdę kiepskiej jakości, albo najdzie nas ochota, żeby zjechać w ogóle z asfaltu na jakąś szutrową drogę, no to wtedy już ten komfort może troszkę ucierpieć. Motocykl ogólnie prowadzi się bardzo dobrze, jest stabilny nawet podczas takich wyższych prędkości. Jakieś ewentualne problemy mogą pojawić się na takich ciasnych łukach, ciasnych zakrętach. Dużo lepiej czuje się on podczas takich szybko pokonywanych, długich zakrętów. To jest ewidentnie jego żywioł.
Warto też powiedzieć o tym, że jakby ten przód nie daje takiego super czucia tego, co dzieje się z tym przednim kołem na asfalcie. Ja na początku, jak usiadłem na ten motocykl, to miałem takie wrażenie, jak on by mi mówił, nie przejmuj się tym, zaufaj mi i ja sobie poradzę. No i tak też zrobiłem. Za wyhamowanie naszej B M ki odpowiadają z przodu dwie tarcze o średnicy trzysta dwadzieścia milimetrów z radialnymi czterotłoczkowymi zaciskami, natomiast z tyłu jest to pojedyncza tarcza o średnicy dwieście dwadzieścia milimetrów z jednotłoczkowym pływającym zaciskiem. Oczywiście mamy tu system A B S. Jest to już taki inteligentny system, który dostosowuje swoje działanie do prędkości, z jaką jedziemy, a także kąta złożenia. Jest, y, też zaawansowana już kontrola trakcji. No i całość działa bardzo dobrze, więc nie ma się tu co rozwodzić nad tym tematem. Te hamulce są dobrze dozowalne, dobrze wyczuwalne i nawet, co ciekawe, ten hamulec z tyłu działa bardzo dobrze, bo wiecie, jak to zazwyczaj jest w sprzętach. Oczywiście kontrolę trakcji możemy w pełni wyłączyć w tym trybie Dynamic Pro, natomiast, y, A B S, y, da się wyłączyć tylko tutaj na tylnym kole. Skrzynia biegów sześciostopniowa pracuje bardzo dobrze. No, czasem pojawia się problem ze znalezieniem biegu neutralnego. Poza tym mamy tutaj quick shifter i downshifter. Wysokość kanapy to w standardzie osiemset pięćdziesiąt milimetrów. Ja mam metr siedemdziesiąt i jak widzicie, tutaj już robię plié, nie wiem, czy tak się to nazywa.
And simple, tendu, and cloche in three, and roll, arabesque, and
Kupując ten motocykl, możecie sobie, y, skonfigurować wysokość tej kanapy, y, aż w sześciu, y, wysokościach. Od siedemset dziewięćdziesiąt do osiemset dziewięćdziesiąt milimetrów, więc można go dostosować, y, pod siebie. No pozycja, jak widzicie, jak przystało na motocykl turystyczny, ja jestem wyprostowany, jest wygodnie, jesteśmy tak delikatnie pochyleni tutaj do przodu, w stronę kierownicy. Kąt uchylenia nóg jest taki, no jak na motocykl turystyczny, yy, można powiedzieć dosyć znaczny, ale jest, jest ok, jest, jest wygodnie. Mamy bardzo dobrą ochronę przed wiatrem. W naszym testowanym egzemplarzu to jest akcesoryjna szyba, ona jest jeszcze wyższa niż oryginał, no i możemy sobie ją też nieco podnieść, jakby ktoś był wyższy i potrzebował jeszcze lepszej ochrony przed wiatrem. Jeżeli chodzi o ergonomię, to tak jak widzicie, na kierownicy mamy dosyć sporo tych przycisków, ale łatwo i szybko można się w nich odnaleźć. Całość działa bardzo dobrze, jest intuicyjna. Zegary to w pełni cyfrowy wyświetlacz T F T, który przekazuje nam dosyć sporo informacji, ale jest on dobrze czytelny. Możemy sobie go też przełączyć tutaj w tryb sport, wtedy mamy dodatkowe informacje, takie jak kąt nachylenia motocykla, jakby działanie systemu D T C w procentach, a także siła hamowania. Mamy tutaj temperaturę zewnętrzną. Taka ciekawostka, wraz ze wzrostem temperatury silnika to czerwone pole nam się oczywiście zmniejsza i informuje nas o tym, że silnik, a raczej olej w silniku osiągnął już odpowiednie parametry i możemy kręcić, kręcić ten motocykl nieco wyżej. No oczywiście bezkluczykowy dostęp, tutaj jeszcze taka kieszonka, taki schowek dodatkowy. Fajna rzecz, fajny gadżet. Jeżeli chodzi o lusterka, no to jest ok, ale mogłoby być, mogłoby być lepiej. Ogólnie ten motocykl jest bardzo dobrze wyposażony, bo mamy tu też tempomat, są grzane manetki, są automatyczne światła, o których wspominałem już wcześniej. Jest też kilka systemów takich bezpieczeństwa, czy wspomagających kierowcę, jak system anti-wheelie, jest też asystent ruszania na wzniesieniu, więc naprawdę pod względem takiego wyposażenia ten motocykl wypada bardzo dobrze. No i jakościowo zresztą też, tu wszystko jest naprawdę na, wykonane na wysokim poziomie. Znajdziemy tu też dużo takich fajnych smaczków, jakichś takich wstawek z logo B M W. I pojemność baku to dwadzieścia litrów, w tym cztery litry rezerwy, średnie spalanie to jakieś sześć, sześć i pół litra. No wiadomo, że wszystko zależy od tego, jak będziemy odkręcali. Motocykl zalany do pełna paliwem i wszystkimi płynami waży około dwieście trzydzieści dwa kilogramy, więc dosyć sporo. No i jest to tak naprawdę, ta waga jest odczuwalna tylko podczas jakiegoś tam manewrowania na parkingu, i bo w czasie jazdy już to zupełnie nie przeszkadza. Moi drodzy, podsumowując i odpowiadając na pytanie z początku filmu, tak, da się. Dzięki za obejrzenie tego filmu, cześć. Nie no, oczywiście żartuję. Tak na poważnie, jak najbardziej się da, można tym motocyklem wygodnie polatać turystycznie w jakieś dalsze trasy, nie rezygnując przy tym z takich sportowych emocji, bo jak zajdzie potrzeba albo najdzie nas ochota, to ten motocykl naprawdę potrafi dać zastrzyk adrenaliny. Jest to idealny wybór dla osób, które lubią podróżować, chcą podróżować, a przy tym nie chcą rezygnować z takiej sportowej jazdy i sportowych doznań. Dzięki za obejrzenie tego filmu, do zobaczenia w kolejnych materiałach, a tymczasem pozdrawiam i cześć!